Gontarek Andrzej, witam. 23 listopada 2021. Nie wiem, która jest godzina. Zaraz zobaczę. Nie bierz chama. 17:23, wtorek. Ja podziwiam siłę mojego brata, że on wychowywał nie swoje dzieci. Ja mówiłem, że to nie są podobne te dziewczynki do Gontarków. One tylko mają nazwisko Gontarek. Chrześniaczka teraz ma trzech Gontarków. Wiecie dlaczego? Bo prościej będzie na obiad zawołać. Krzyknie Gontarek, nie musi po imieniu. I wszyscy będą na obiedzie. Ja cię pierdolę, Marcin, na co nic nie powiedziałeś? Ty mówiłeś, tylko nikt nie chciał cię słuchać. Gontarek Andrzej pozdrawia. Ze Stwórcą na razie. Ze Stwórcą na razie. Zakaz wstępu na to podwórko. Niby Gontarką. Zakaz. Romek mi mówił po śmierci brata, że mam Halinkę przeprosić. Kurwa. Bo pojebało normalnie. Na razie. O, woda na herbatę mi się gotuje.